Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Walentyn. Urodziłem się na Wołyniu. Dokładnie w miasto Łuck. Chciałem opowiedzieć bardziej nie o sobie, a o swoim dziadku i o latach 40. i czasach powojennych. Ponieważ wielu filmików pojawiło się w ostatnim czasie w mediach społecznościowych, które przypominają też o rzezi wołyńskiej, tak, o tym, co się działo przed i po 40 latach. Te filmiki też dają możliwość ludziom nie zapomnieć, kto nie wiedział, zapoznać się z tym, co się działo. A konkretnie z ludobójstwami i zbrodniami, które odbywali się na wschodnich kresach II Rzeczpospolitej. Natomiast nie wszyscy Polaki byli na tych ziemiach. Niektóre Polaki, jak mój dziadek, ich było na siłę przesiedlono do Kazachstanu, do Sybiru, do Kazani. I w tamtym czasie też oni nie mieli łatwo, nie mieli dobrze. I tak było z moim dziadkiem. Urodził się on na początku 40. lat i w 42 jego rodzinę przewieźli na siłę do Kazachstanu. Dopiero w 50. latach pozwolili mu wrócić i on już miał na tamten moment już nie obywatelstwo Polski, tylko obywatelstwo radzieckiej Ukrainy. I odpowiednie całe życie on żył, on słyszał rozmowy, on słyszał opowieści od znajomych, od tej części rodziny, która dała radę przetrwać w tym wszystkim. I bardzo smutno, bardzo smutno i bardzo bolesnym był ten fakt, że już niektórych przyjacieli, niektóre rodziny już nigdy nie zobaczysz. Od tego momentu u niego też wynikł strach i tak naprawdę nie tylko u niego, a u wielu jego znajomych, którzy już żyli na tych ziemiach. Oni się bali przyznać, utożsamiać siebie z Polakami. Z czasem te nastroje się zmieniali, ludzie po prostu o tym jakoś nie rozmawiali zbyt dużo, ale te ludzie, którzy przez to wszystko przeszedli, przez te strachy II światowej wojny, od tych represji, od tych zbrodni, To pamięć u nich pozostała i do dzisiaj. Dzięki temu też mamy skąd wziąć tą informację i rozumieć, jak planować przyszłość, pamiętając o przeszłości. Natomiast mój dziadek dalej żył swoim życiem. Żył też już w Łucku, przeprowadził się do większego miasta, ponieważ urodził się on wcześniej w Kamieńcu, dzisiaj to jest Kamieniec Podolski. I kiedy on zapoznał się z moją babcią, kiedy on ją poznał, on jej po prostu bał się przyznać, że jest Polakiem. I przedstawił się jako Michail, czyli takie podobieństwo polskiego Michał, Misza po rosyjsku. I dopiero powiedział jej, że jest nie Miszoj, nie Michailem, tylko Józefem. Dopiero wtedy, jak oni już brali ślub i musieli przyjść do Urzędu Stanu Cywilnego. Babcia natomiast przyjęła tą nowość z humorem i powiedziała, że mi jest wszystko jedno i tak cię kocham, także nie ma różnicy, jak się nazywasz. I wiedziała, że on się nazywa Józefem, ale czasami z przyzwyczajenia mogła do niego się zwrócić jako Misza. Dziadek już też był do tego przyzwyczajony. Oni żyli tak przez wielu lat.
Szanowali się nawzajem, mimo tego, że dziadek był katolikiem, a babcia prawosławną. Mimo tego zawsze obchodzili 2 dni Bożego Narodzenia, 2 dni Wielkanocy, jak i prawosławne, tak i katolickie. Ale w dzieciństwie starał się nie przypominać. Później
urodzili moją matkę, ciocię. Później ja pojawiłem się. I mając szkołę, mając studia, jakoś zbyt dużo o tym wszystkim nie przypominali. Dopiero w środku lat 2000 o tym zaczęto mówić w mediach społecznościowych Polski. Zaczęli o tym wszystkim przypominać, ponieważ na Ukrainie w środku 2000 lat Banderę, Szuchewicza, Klima Sawurę chcieli utożsamiać z bohaterami Ukrainy i chcieli, co dzisiaj też widzimy, nazywać ulice w ich imiona, ustawiać im pomniki,
bo oni walczyli z radziecką armią o niepodległość Ukrainy. I nikt nie wspominał o zabijaniu Polaków. I natomiast ja wiedziałem prawdę, bo dziadek ich nazywał zbrodniarzami.
Ja tego nigdy nie popierałem, nie byłem na tej stronie, mimo tego, że
Mimo tego, że uczyłem się w szkole ukraińskiej, uczyłem tam historię, kulturę, literaturę, język oczywiście. I tak naprawdę nigdy tego nie popierałem. Szczególnie wtedy, jak mi już też dziadek przed śmiercią przypomniał, że jest Polakiem. I jestem dumny, że w moim ciele jest też polska krew. Już ponad 5 lat mieszkam w Warszawie. Niestety dziadka mojego już nie ma, ale jestem dumny z tego, że jestem narodowości polskiej. Chciałem też zwrócić uwagę Państwa, że tak naprawdę nie wszyscy Polacy mieszkają w Polsce. W polskim języku jest coś takiego jak Polonia. I oczywiście, że mnóstwo jest Polaków, którzy do dzisiaj mieszkają na terenie Kazachstanu, Sybiru, Ukrainy i wielu innych państw. I kto ma chęć, możliwość, też czasem odwiedza Polskę, pamięta o swojej historii, kulturze i języku. Nauczyłem się ja polskiego dopiero będąc w Polsce, także nie jest mi w tym zbyt łatwo, ale się bardzo staram, bo w następnym roku dzięki polskiemu pochodzeniu, dzięki tej wszystkiej historii będę miał już polskie obywatelstwo. I będę pamiętał o moim dziadku, będę pamiętał o historii Polski, będę pamiętał o Wołyniu. I chciałem też zwrócić się do Państwa z tym, żebyś wy po prostu pamiętali. Pamiętali, jak to jest i też, jeżeli macie jakieś podobne historie, też mogliście ich publikować w mediach społecznościowych, na YouTubie, gdziekolwiek. Ludzie muszą o tym pamiętać, to jest historia.
To jest prawda.
A bez pamiętania przeszłości nie można zbudować dobrej przyszłości. Dziękuję bardzo wszystkim osobom, wszystkim widzom za uwagę i pozdrawiam serdecznie. Do widzenia. Niech żyje Polska.